A jeszcze przed obejrzeniem odcinka mam dla was konkurs na dowolną rzecz ze sklepu Fortnite. Jedyne co musicie zrobić, zasubować kanał Netflix, do którego linka macie w bio,
Widzowie, generalnie Kiełbasa Polska, czyli topowy polski instagramer, pomylił opis z bio na Instagramie, więc generalnie chodziło mu o opis jak coś, więc w opisie macie link do mojego kanału.
oraz polubić ten film i napisać w komentarzu biorę udział. A wyniki będą za tydzień na moim Instagramie, który macie na ekranie, Krystek dwa jeden siedem, suby publiczne, więc co, zapraszam do oglądania. Siema, siema, z strony Kiełbasa, a dzisiaj was witam w kolejnym odcinku z serii jeden w jeden z widzami o gifta, a dzisiaj ze mną.
Siema.
No i gramy sobie jeden w jeden gifta do dwóch, więc możesz zacząć edytować. Jeśli wygra, dostaje gifta za pięćset, więc jeśli wy chcecie wystawić w takim odcinku, to musicie zostawić pięćset łapek w górę i napisać swój nick z gry. Każde sto łapek to jest plus sto V-dolców, co nie? Więc tam ile dobijecie, tyle będzie V-dolców, ale minimalna kwota to jest pięćset, więc to zależy od was, ile osoba kolejna wygra w odcinku. No i co? Napiszcie w komentarzu. O kurde, no i G G, no i pierwsza już jeden zero dla Koszczowskiego. Niestety jestem botem, no i nie umiem grać. To są szybkie V-dolce zarobione. Dobra, czekaj, idę z tej strony. Dobra, możesz edytować. Więc mówię, warto brać udział w serii, bo serio, łatwe V-dolce to są dla was do zgarnięcia, a mało youtuberów tak to się organizuje, więc... O. No więc G G, więc Koszczewski, gratulacje, wygrałeś gifta za pięćset.
Dziękuję.
O. No więc G G. O kurde, no i... Więc G G, szybki odcineczek, zostawiajcie łapeczkę w górę, komentarze. No więc wysyłamy gifta za pięćset bucksów, macie tutaj potwierdzenie, że kolega dostanie gifta, wysyłanie podarunku. Więc sprawdźmy, czy dojdzie. Wysłano podarunek, więc zobacz, czy doszło.
Czekaj, bo to trzeba chwilę poczekać, aż dojdzie.
Dobra, zobaczymy, czy dojdzie, czy nie dojdzie. Nie ma jeszcze?
Nie, naprawdę nie ma.
<laughs> Ty, ja mam nagrane, to wiesz o tym.
Nie, naprawdę nie ma.
No wejdź i wyjdź, po prostu wejdź, wyjdź i wejdź w tryb gry. No więc doszedł prezent.
Tak, doszedł, dziękuję.